Cześć, jestem Artur. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować zupełnie nowy produkt Radvika. Są to sakwy rowerowe model VanMosta. Co takiego wyjątkowego mają w sobie te sakwy? Mianowicie bardzo wysokie parametry wodoodporności. Co się na to składa? Składają się na to laminowane zamki, składają się na to klejone szwy, klejone pod bardzo wysokim naciskiem kilku ton, dzięki czemu te parametry wodoodporności są bardzo wysokie i dodatkowo tracą na wadze. Poza tym występują tam odblaskowe loga z Radvika, dzięki czemu będziemy widoczni po zmroku. Zastosowane jest kilka elementów montażowych, dzięki czemu możemy bez problemu dopasować sakwę do naszego roweru. VanMosta Trek montowana na bagażnik. Dzięki tym dwóm zaczepom jest w pełni regulowana. Dzięki temu zaczepowi idealnie doczepimy ją do bagażnika, aby się nie przemieszczała. Dzięki temu zaciskowi ściągniemy ją jednym pociągnięciem. Zapięcie strunowe będzie powodowało, że możemy bez problemu zmniejszać lub zwiększać jej pojemność. Aby zachować wysokie parametry wodoszczelności, należy pamiętać, aby dokładnie zrolować sakwę przed zamknięciem klamry. Posiada pasek naramienny, który możemy wykorzystać do przytroczenia karimaty. Parametry techniczne: waga kilogram, pojemność około dwadzieścia pięć litrów. Wszystkie sakwy VanMosta znajdziecie w linku poniżej. Zapraszam do sklepu.